Nie ta. Ta duża, pełna.
Jarmark świąteczny.
Tak.
Na kogo krzyczałeś?
Kogo? Tu masz, będzie.
We need to locate a bomb.
Klasycznie będą w tym?
Trudno powiedzieć.
W
W kolejowym może?
kolejowym? Nie ma ich.
Zostaw ją, zostaw.
Nie ma ich tu. Byłeś w kuchni?
Tak.
Czyli na samej górze. Bar to chyba się nazywa, nie?
Mhm.
Drone has located a bomb.
Jo.
10 seconds.
<clears throat> Na pewno...
5 seconds.
A, Walkiria już jest zaznaczona, dobrze. No to od góry wchodzimy. Ja mam Blackbearda idealnie, żeby...
The defuser has been recovered. Proceed to bomb's location and defuse it.
Wiesz, idealnie, żeby tam patrzeć przez okienko. Uważaj na, bo... Szyby, coś? Nie, nie, dobra.
To nasi walili?
Tak?
W kamery pewnie, nie?
W kamery.
O Jezu.
Jestem, Marek, za tobą.
Wykryto mnie i to grubo.
To znaczy, że Walkiria rzuciła gdzieś u góry te. Jest kamera na samym środku leży. O, <laughs> Rzuciła przez okno.
<clears throat> A jak ona tu... Aha, bo rzuciła przez ten. Dobra, teraz złapałem. Bo tak się zastanawiałem, jak tak głupie babsko... Poczekaj, bo to jest druga.
Mhm.
Poczekaj, dla zmyłki rzucę im flesza do środka.
Tak jest.
Nam już odwalili? Czekaj, ja tu drona rzucę. <clears throat> O kurde, ale nasz skoczył na pałę.
Dobra.
Są tu. Czyhają na nas. I to grubo czyhają, stary.
Ale... Gdzie oni są?
Zejdziemy, to zginiemy.
No dobra, to nie chodzi mi o to, żeby ich schodzić, tylko...
Ty, ja mogę tam zejść w sumie, ja mam tą tarczę. Gdzie?
No, to chodź.
Nie, czekaj, zagazowali ją.
Wykryto przeciwnika na zewnątrz. Gdzie on jest?
Biega, kurwa, ale ona zaraz się schowa. Już się dziwka schowała.
The defuser is no longer in your possession.
Marcin, byś mi tu był potrzebny.
Poczekaj, już, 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 już.
Czekaj, bo latamy jak stuknięci, trzeba odzyskać walizkę.
Już schodzę do ciebie. Ja mogę zejść, Arek, tylko powiedz mi.
Nie, nie, bo on jest wcelowany w drzwi. Marcin, tamto okno.
Tak.
Widzisz? Ja jej wysadziłem.
No.
Weź tam się schyl i zrób... Kolesi mi zdejmij z holu.
Dobrze, już to robię.
Jak będę mógł zejść, to mów.
Nie, poczekaj. Jeden zdjęty.
Idzie do ciebie baba. Kurde, nie zauważyłem jej, ale...
Druga zdjęty. Ale nie wiem, gdzie jest Walkiria.
Walkiria szła w stronę okna, tu korytarzem mi przemknęła, wiesz? Mógłbym zejść i trochę tutaj namieszać, o ile się uda.
No to... Kurwa mać. Przebiegała do środka.
Czemu nie mogłem jej zabić, ty mi powiedz.
Asysta w zranieniu.
O fuck, nie wiem gdzie.
One friendly operator remaining.
A, tam był. Kurde, się tak skupiłem na niej, bez
Kurwa mać.
Seconds.
sensu. <clears throat>
10 seconds remaining. One op 4 remaining. 5 seconds left.
Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest. Schował się.
No dobra, dobra, spoko.
Run out of time.
<clears throat> Wiedział, co robi. <clears throat>
Jo.
Ale to ładnie było z tym oknem, nie? Tutaj, kurde, miałeś pełen pogląd, no oni tu się kitrali strasznie.
Mhm. To. Ty no, przegraliśmy, ale zajebałem 3 i jedna asysta.
No widzisz. <clears throat>
Kogo? Kto nie zginął od nich? Ja nawet nie wiem, nie jestem pewien.
Też nie wiem. Stanowisko kuchenne.
Ja.
Ale Walkyrię tak naprawdę miałem na wyciągnięcie ręki. Mogłem ją zabić dwoma strzałami, a
Ja?
Protect the bomb.
trochę mi nie poszło, ci powiem. Naprawdę, zrypałem. To grubo.
Dać przestań.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Nie dość, że przebiegła mi pod twarzą, to jeszcze potem siałem naokoło niej. Obrys robiłem jej natury burzliwej.
Op 4 located a bomb. Protect it.
O, teraz patrz, biegam za dronem. I mi spierdacza, łajdak. O! <clears throat> Gdzie oni nam położą to wszystko?
Nie mam pojęcia. Wszystko to jest...
10 seconds left. 5 seconds left.
Tu świnek potrzebuje jeszcze jedno wzmocnienie.
Nie zdążę, Arek.
Dobra, trudno.
Bomb located by Op 4.
Ale gdzie jest ta druga bomba?
No ona jest pierwsze w pierwszym pomieszczeniu, drugie jest u świnek.
O ja pierdoczę. No to musimy tego jakoś bronić, nie?
Ładnie, Arek.
No bo filował mi tu.
Gdzie był?
Na dole go widziałem, jak filował przez dziurkę.
Aha.
Gdzie to u ciebie? To...
Czy kurwa, tak jakby z tyłu próbowali.
Drugi filował.
To u mnie wyjebało, nie wstawaj. To jest u mnie po twojej, wiesz, no, tam jest okno.
Dobra.
Jak zginę, to ci powiem, a wcześniej nic nie kombinuj, bo to nie ma sensu.
Dobra.
Blackbeard. No zdecydowanie Blackbeard, bo ta broń to poznaje.
Mhm.
O. Ktoś próbował z Blackbeardem, kurwa, solo pojechać.
O! Dobra, zabił mnie. Masz filacza trzeciego.
Gdzie?
Trzeci filowy, Sledge.
A gdzie on jest?
Filuje koło auta na zewnątrz, przez szparkę na dole.
A.
Ale mi heada ładnie sprzeda, ładnie. No, 84 rozłożyły się. Dobra, ale wiesz gdzie jest, tak czy inaczej.
No to ja już tam nie wychodzę, bo to nie ma sensu. Blackbeard jebnięty.
Po lewej masz na pewno tego Sledge'a, nie?
Ja. I okno
Jest, jest! Strzelaj!
Op 4, last stop standing.
Dobra.
Picze!
<laughs>
Nie wiadomo, kto jest ostatni, nie?
To okno byś zamknął, kurde, w zasadzie po twojej prawej. Tylko nie, tylko tak, żebyś nie dostał, wolałbym, nie? No, no jest tu.
Gdzie?
No gdzieś tu. Góra, góra, uważaj. Nie, on jest po prawej stronie, jak gdyby, nie? Tak strzały.
O!
Dobrze, jest, jest, fajnie.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Successful.
Ale skubaniec! A ja już się kładłem, bo ktoś mi go zaznaczył, wiesz?
Mhm.
Ja już się kładłem i chciałem walić przez ścianę.
I git. Wyszło fajnie.
I, ale żeś, ładnie żeś tam odwalił, kurde, gnojków.
Bo mi przez dziurkę filowali. A nie wolno przecież, nie?
Jo.
Dymny granat, aszka granaty dymne. Pamiętasz mój staroświecki plan z dymnymi?
Mhm.
Zrobimy to teraz.
O ja.
No co?
Ale wiesz, że to jest zajebiste, na przykład, wiesz, robi jako dywersję, nie? Benz, benz.
No, no.
Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
I w ogóle nie wybierają kominkowych.
Ludzie się boją tego komina, ci mówię.
Drone has located a bomb.
Jeszcze jednego musimy zidentyfikować. A mamy, dobra, patrz, mamy komplecik.
Jo, kurwa, akurat postawił mi, <laughs> kurwa.
No widziałem, że kaszę oglądasz. To ja, wiesz, ja mam ten luksus, że sobie mogę zmienić drona, nie?
10 seconds before insertion.
Aha.
<clears throat> A ty musisz patrzeć.
Tak.
5 seconds to go.
Ja im od drzwi tutaj kładł i tyle.
The defuser has been secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Co? Czy nie?
Ja idę za wami tam. Kamera?
Odwalona? Czekaj.
Tylko uważaj, bo tam mogą zrobić to samo co my, nie?
No, mogę tu odwalić gdzieś.
Najpierw...
Raniłem kogoś. Zabiłem kogoś.
Ładnie.
Jeden leży. Mniej więcej.
Ty, monitor mi się wygasił, czemu? Ale jaja. Jednego raniłem gdzieś tam. Nie. Czekaj, mogę smokami tutaj dalej pojechać przecież.
Thank you!
Ściemę robię smokową. Kto ma ten?
Twitch.
Gdzie on jest?
No on nie naokoło idzie, idiota. Znaczy może w sumie to nie jest jakiś zły pomysł, ale...
Mógł być lepszy. No ale jest nam potrzebny tu w zasadzie.
Mhm. Planted, no.
Koło wejścia tam spokojnie może podkładać, mi się tak wydaje.
No.
I teraz bym mógł podkładać.
No. Kurwa, i łazi z tym detonatorem, idiota.
Przegramy przez niego, zobaczysz.
You must recover the defuser.
No.
No i... Ktoś musi iść po niego. Gdzie on poszedł? Ja pierdoczę, druga strona. Dobra, trzeba ich zabić teraz, bo to szkoda ten.
Ja wiem, gdzie jest jeden, on jest tam, gdzie ja. Wiesz, o co mi chodzi?
No. A ty przez ścianę możesz walić, to czemu tego nie robisz? Masz dobrą broń.
Nie aż tak.
Przeciwnik na zewnątrz. Gdzie?
Nie widzę, nie widzę. Kurwa.
Co, trafiłeś go?
Raniłem to wszystko.
On tu siedzi?
Tak, tak, tak. Tylko może być chyba bardziej po lewej teraz.
15 seconds remaining.
No i dupa.
10 seconds remaining.
No, leżą.
Down to one friendly. 5 seconds.
Kurwa.
Dobra, nie żyje.
All friendlies have been eliminated.
<clears throat> No ten poszedł z tym kurde niepotrzebnie, nie?
Mhm. Jo.
A, Twitchka, idiotka, kurwa.
On nawet nie wracał, czy wracał, jak do niego tam
Niby wracał, ale kurwa wiesz co robił, kurwa. Bombę z tej.
walił grób.
Mógł iść, niechby zostawił detonator. Wiesz o co mi chodzi.
No wiem.
Reszta chuj tam. Masz detonator, to nie możesz, kurwa, sobie tak.
Tak jak mówisz.
Nie wiem, kto to był, ten Mijał, czy kto to, kurwa. Tam grał Twitchem.
Secure the bombs.
Chyba Mijał. Albo Chinzu, czy
You can stop worrying about grenades now.
Armor.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Okej, armor wzięty, punkty przypisane.
<laughs> Nie wiem, czy...
Bomb location compromised. Plan accordingly. 10 seconds.
Łoż ty waflu. Gdzie ten pieprzony dron?
Down to 5 seconds. Bomb located by Op 4.
<clears throat>
Deploying ADS.
O ja, jak już byli na dole.
ADS deployed and ready to go.
Oni z góry wejdą, zobaczysz. To ćniełaś mi przed tym, ja pierdoczę. Nie, ja stąd idę, Marcin, to jest jakieś chore. No i Nie usiedzi z dupskiem, tylko lata. Dobra.
Reloading, cover me!
Ale glas wali, ty.
Ja jestem przy bombie B, nie? Także...
O. Glaziątko, co naszemu zrobiło, stary. <clears throat> O! Stary glas na czyści. Góra, dobra. Góra piznęła.
Dziękuję.
Dostałeś?
Tak, kurwa, strzelał przez ścianę, skurwiel.
One friendly operator remaining.
Było co?
O fuck, kurde.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
<clears throat>
To koniec gry, czy?
Wiesz co, nie wiem.
O.
Nie jeszcze.
Jeszcze nie.
Jeszcze raz Aszkę wezmę i dymnę. <clears throat> Oj.
Jak przegramy, to już kończę i idę się wykąpać, także... O, jeden już wyszedł.
Spoczko. Nie, nie ma znaczenia. Ten sam gra Twitchką co ostatnio?
Chyba tak, nie jestem pewny.
Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
Walkiria.
U góry.
Kominkowe. Kominek. <clears throat>
Drone has located a bomb.
Pięć nawet nie ruszył, kurwa.
No ale piznąłem tym dronem. Kurde, starym. Gdzie twój dron?
Insertion in 10 seconds.
<laughs> Znalazł bombę i się wyjebał.
5 seconds to go. The defuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
<laughs> Arek, na mój znak wypierdziel. Ja mam detonator. Wywalisz te okna standardowe, wiesz które, nie?
Dobrze, pozwól, że wejdę.
Mhm, schowaj się.
Filuj tam, żebym nie dostał.
Ja będę zwisał z nich, także...
Dobra, nie mogę, Twitchka coś robi.
Poczekaj.
Już?
Nie. No nie, ja chcę...
Nie mogę, bo ten kretyn, kurde. A gdzie ty jesteś? A tu, ja myślałem, że ty będziesz tam na stanowisku tym.
No już. Proszę, możesz. Arek. Dzięki. Kurwa, raniłeś mnie, ale jaja.
No właśnie, minus 5 dostałem. Mogę tu dymny rzucić, ale to ty też nie będziesz widział nic.
O kurde! Pokój obok, Marcin.
Coś dostałeś?
No, dostałem troszkę. Trochę go raniłem. Co za krzyki były? Przebieg do góry.
Ale gdzie ty jesteś? Na tym samym pozycji.
Ja jestem tu za tobą, nie? Bo obserwuję to okno, żeby nikt nie wybiegł i ci z shotguna nie piznął, nie? Tylko obawiam się, że z góry zaraz dostaniemy, wiesz?
Aha.
Koleś pobiegł do góry. Nasłuchuj, czy u góry gdzieś okna się nie ten.
No dobra. Ja nie wiem. Ty byś, Arek, musiał zmienić pozycję.
Oj. Ale gdzie mam ją zmienić? No kurde, muszę cię osłaniać jakoś, stary. Pyknąłeś go?
Bo ja bym musiał wejść. Wiesz, o co mi chodzi.
To ja ci mogę tam rzucić smoków parę.
Ty. Jeszcze jeden.
Czekaj.
Arek.
O kurde! Nie pytaj się, jak rzuciłem. Nic nie widać teraz. O fuck.
Ja widzę wszystko. No bo ty się zasłoniłeś.
No.
Ale zjebałeś. Ale dobra, mamy jeszcze czas.
No ale grubo spitoliłem.
Ja muszę wejść, Arek. Wejść jeszcze coś mi?
No.
Dobra.
No nie mam już nic. Stary, mi się już...
Dobra. Wchodzę. I podkładam.
Za maszynę idź. Za maszynę idź.
Kurwa!
O fuck.
Nie, bo...
Zgilotynowała cię, rozumiem.
Jo. Wiesz co, ty źle stałeś nie po tej stronie. Musiałbyś po tamtej, po lewej. To było źle rozegrane przez nas. Ach, no nic.
Oj, raniliśmy się.
Down to one friendly.
No nic.
15 seconds left. 10 seconds remaining.
O, popatrz.
Wow.
OpFor eliminated all friendlies.
Ładnie poszedł, nie?
Ładnie wszedł, ale no niestety.
No ale wiesz, no, na kimś ogień musiał skupić, to też się tak mówi, nie?
No tak.
Pomarańczowi wygrali.
Jo.
My zawsze wygrywamy, jak jesteśmy pomarańczowymi.
Tak se tłumacz, kurwa.
Tak sobie tłumaczę, stary.
Jo.
Srebro. Czemu nie spadłem? Oj, spadłem na srebro na 1. Degradację dostałem okrutną.
<laughs> Ja też spadłem, ale tylko z punktów. Srebro 4 zostaje.